Witamy na wielkim otwarciu Centrum Danych Warszawa trzy. Jest tutaj ze mną taki niemy świadek tego, co wydarzyło się jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego udało nam się pozyskać największe w tym regionie finansowanie na tego typu inwestycje. To było finansowanie rzędu półtora miliarda złotych.
Bardzo miła wiadomość dla e, tutejszego samorządu, że ten piękny obiekt no, przyniesie naszej gminie rok do roku nie mniej niż siedemset tysięcy złotych podatku od nieruchomości. Fantastyczni ludzie, którzy bardzo sprawnie i w sposób właściwy reagowali też na potrzeby zarówno projektowe, ale też społeczne uwarunkowania tego miejsca. Za to serdecznie dziękuję. Dziękuję również za to, że obiekt powstał z szacunkiem dla przyrody, ale też dla ludzi. Niech on służy właścicielom, klientom i przypominając o tym, że jesteśmy w Ożarowie Mazowieckim, a nie w Warszawie, zapraszam do współpracy. Bardzo dziękuję za uwagę i jeszcze raz serdecznie gratuluję.
In many ways, Poland is no longer catching up, we are setting the pace.
W tych trzech budynkach, które tutaj powstaną, to jest pierwszy z nich, można wstawić około pięćdziesiąt tysięcy serwerów.
Data Center Atman w Ożarowie Mazowieckim, nowa inwestycja. Proszę nam powiedzieć, co będzie się tutaj działo.
E, to będzie dom dla chmury i dla sztucznej inteligencji, największy w Polsce. Myślę, że gmina powinna być z tego bardzo dumna.
Że to będzie jedno z serc polskiej digitalizacji.
Świetnie, a właśnie dlaczego Ożarów Mazowiecki jako lokalizacja?
Kilka przyczyn. Miejsce jest przede wszystkim przyjazne. I to jest kilka rzeczy. To jest odpowiednie plany zagospodarowania, dostępność infrastruktury, przede wszystkim infrastruktury energetycznej tutaj dystrybutorzy są i to są dwie najważniejsze, dwie najważniejsze rzeczy. Lokalizacja też ma znaczenie, że tak jak tutaj nie jesteśmy blisko zabudowy mieszkaniowej, bo to też ma znaczenie. Trzecia rzecz, to co powiedział pan burmistrz, to, to jest to, że po prostu będziemy płacili wysokie podatki od nieruchomości, a podatki od nieruchomości na szczęście idą do gminy, bo my wolimy je płacić do gminy, z którą współpracujemy, niż do, niż do Skarbu Państwa, tam też będziemy płacili. Także jak pan burmistrz powiedział, tu jest pierwszy budynek, tam będzie drugi, tam będzie trzeci. Będziemy płacili trzy razy, a, a te pieniądze idą dla ludzi, dla mieszkańców gminy. Myślę, że to jest ważne. I ostatnia rzecz, jak miałbym powiedzieć, to jest to, jest to, że to też jest szansa na, na pracę tutaj. I to nie jest tak, że w centrum danych pracuje olbrzymia ilość ludzi. Nie jesteśmy magazynem, nie jesteśmy fabryką, ale na przykład do obsługi potrzeba. My zatrudniamy na przykład młodych ludzi, uczymy ich obsługi takiego centrum danych, także to jest duża szansa. A druga rzecz, która jest jakby istotna, to takie centrum danych, na przykład jak budują się kolejne budynki czy utrzymanie, to nie jest tylko ludzie, którzy pracują w Atmanie. To też są te firmy, które tutaj pracują i to jest, jeżeli ktoś jest blisko, to też jest szansa dla tych firm, żeby współpracować z nami. Ja myślę, to są, to są najważniejsze rzeczy.
Dobrze, no i myślę, że bardzo się cieszymy, że taki obiekt powstał tutaj w Ożarowie i dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, tak samo.
Dziękuję.